W pomoc humanitarną mieszkańcom Ukrainy zmagającym się z rosyjską agresją zaangażowało się mnóstwo osób indywidualnych i przedsiębiorstw z naszego kraju. Zbiórki finansowe i rzeczowe, udzielanie schronienia uchodźcom to tylko niektóre z form udzielonej pomocy. Aby poznać jej dokładną skalę, organizacja U N Global Compact Network Poland przygotowała ankietę dla wszystkich przedsiębiorstw w Polsce i Ukrainie, które udzieliły jakiejkolwiek pomocy obywatelom tego kraju po dwudziestego czwartego lutego. Przedstawiciele firm mogą wypełnić odpowiedni kwestionariusz pod adresem firmy dla Ukrainy kropka p l. W ankiecie padają pytania między innymi o formę udzielonej pomocy, najbliższe plany pomocowe, ale także o napotkane trudności. Na podstawie odpowiedzi udzielanych przez przedstawicieli firm zostanie sporządzony raport United Business for Ukraine. Ma on zostać zaprezentowany podczas Zgromadzenia Ogólnego O N Z zaplanowanego we wrześniu w Nowym Jorku. Opracowanie ma skupić się na formach wsparcia udzielonego przez biznes z podziałem na kategorie takie jak wielkość przedsiębiorstwa, branżę, wkład finansowy i rzeczowy oraz grono odbiorców pomocy. Ankietę mogą wypełnić przedstawiciele firm, które udzieliły każdej, nawet najmniejszej formy pomocy. W naszym regionie z pewnością znajdzie się wiele takich przedsiębiorstw. Kwestionariusz będzie aktywny do osiemnastego sierpnia.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.